Ho, ho, ho! Witam Was wszystkich po miesięcznej przerwie, po powrocie z Fuerteventury. Minął już dokładnie miesiąc. Yy, no, okazja szczególna, bo mamy dzisiaj Wigilię Bożego yy, Narodzenia. W związku z tym chciałem Wam yy, złożyć w tym dziwnym stroju. To jest Christmas jumper, czyli taki swetr yy, bożonarodzeniowy i oczywiście czapeczka Mikołaja. Chciałem Wam wszystkim złożyć yy, serdeczne życzenia wesołych yy, świąt i dać Wam prezent pod choinkę. Tym prezentem będzie wycieczka bożonarodzeniowa po Londynie. Przyznam się, że przez osiem lat pobytu tutaj nigdy nie byłem w święta w Londynie. Będziemy zwiedzać Londyn dzisiaj w porze nocnej. Będziemy oglądać, jak to wszystko ładnie wygląda. Mamy do, do wejścia kilkanaście ciekawych, naprawdę ciekawych miejsc i spacer gdzieś około kilkunastu kilometrów. Zajmie nam to około trzy godziny. Film pewnie się, yy, yy, film się ograniczy do dwudziestu minut, ale postaram się Wam pokazać najpiękniejsze miejsca w Londynie w okresie Wigilii Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Cóż, zabieram Was do Londynu. Jedziemy. Pierwszym punktem naszej wigilijnej wycieczki po Londynie będzie y, nasza dzielnica. Pokażę Wam, jak pięknie oświetlony, jakie iluminacje ma nasz miejscowy kościółek i biblioteka. To jest kościółek anglikański oczywiście, co nie oznacza, że nie brakuje katolickich y, kościółków, ale u nas akurat jest wyłącznie anglikański. Piękny kościółek. Ok, pierwsza atrakcja zaliczona, a teraz idziemy na metro i jedziemy do stacji Oxford Circus, czyli do serca Londynu. Stamtąd będziemy yy, błądzić po całym centrum Londynu, pokazując przy okazji naprawdę wspaniałe atrakcje.
Jesteśmy teraz na stacji Oxford Circus. To jest na skrzyżowaniu ulic Oxford Street i, i Regent Street. I jeśli wiecie cokolwiek o Londynie, to wiecie również, że ulica Oxford Street, przy której jesteśmy, jest jedną z najbardziej znanych handlowych ulic na świecie. Tu są w tej chwili, przewalają się tłumy ludzi, bo jest Wigilia. Jutro jest Boże Narodzenie, a, a Brytyjczycy Wigilii raczej nie obchodzą. W Wigilii oni kupują prezenty, które rozpakowują jutro czy yy, pojutrze. Ale zanim przejdziemy się Oxford Street, pójdziemy na jeszcze jedną ulicę, bardzo ciekawą, oświetloną przez praktycznie cały rok. To jest ulica Carnaby Street. Miejsce, do którego się teraz udajemy, to jest ulica Carnaby Street. Bardzo krótka ulica, ale oświetlona przez cały rok, bo jest to wyjątkowa ulica. Jest to miejsce bardzo słynne i popularne w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Nazwa tej ulicy powstała od budyneczku zbudowanego w szesnastym wieku. On w tej chwili nie istnieje. Budyneczek ten nazywał się właśnie Carnaby. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych na tej ulicy rodził się słynny angielski rock. A w tej chwili są tam różnego rodzaju bardzo popularne sklepiki, knajpki, miejsca spotkań młodzieży, hipsterów. Bardzo fajne miejsce, naprawdę rewelacja. Ta ulica jest oświetlona praktycznie cały rok. Usytuowana jest w dzielnicy rozrywkowej Soho.
Hear the sleigh bells, it's Christmas. Hear the sleigh bells, it's Christmas time. It's Christmas time. Grab your coat, it's getting cold. Just look at the falling snow. There's season's greetings, happy meetings. Oh, and a little bit of mistletoe. They're decorating the Christmas tree with a star up top for you.
And me. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. It's Christmas time. Way up north, they're making toys for every little girl and boy who mailed in letters, 'cause they've been better, so much better than the year before. Santa's crossing off every wish, even moms and dads have made the list. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. The sound of sleigh bells on reindeer only come this time of year. With Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen, run, run, Rudolph, or you will be missed when Santa Claus gets his paws on his red.
Opuszczamy już Carnaby Street, jak widzieliście, tłumy ludzi się przewalają wszędzie. Teraz idziemy cztery minuty stąd, czy trzy, jest, wracamy na Oxford Street i stamtąd idziemy wzdłuż ulicy Oxford Street zobaczyć, jak Brytyjczycy robią zakupy świąteczne. Zbliżamy się już do Oxford Street. No nieprzebrane tłumy ludzi. <laughs> Niesamowita ilość tych osób. Coś, no szaleństwo, po prostu szaleństwo. Za chwilę pokażę wam Oxford Street, jak pięknie jest oświetlona świątecznie i jak to wszystko wygląda.
Udało mi się w końcu wyrwać z tego nieprzebranego tłumu i kończymy wycieczkę na Oxford Street. Idziemy tunelem podziemnym w stronę Hyde Parku. Hyde Park, pewnie słyszeliście o tym, że słynie, <laughs> słynie z tego, że można tu wyrażać wszystkie swoje poglądy bez żadnych konsekwencji. I już zbliżamy się do... O, na coś nadepnąłem. Zbliżamy się do Hyde Parku. W Hyde Parku mamy kolejną atrakcję. To jest Winter Wonderland, w wolnym tłumaczeniu zimowy park marzeń, czy zimowa ziemia marzeń. To jest organizowana... O, policja. Trochę mnie przygłuszyła ta policja. Ten park to jest park rozrywki, rozrywki organizowany za, zawsze co roku na okres zimowy. Karuzele, nie karuzele, wszystko w takim świątecznym nastroju, jakieś bawarskie miasteczko, yy, diabelski młyn i tak dalej, i tak dalej. Ci, co czytają wiadomości, to na pewno ci, co czytają wiadomości, to na pewno zaobserwowali, że dwa tygodnie temu był, była historia o tym, jaki tu miał miejsce wypadek na takiej kapsule, takiej procy. Dwóch facetów siedziało, czekało na wystrzelenie na tej procy i niestety jedna z gum się zerwała i trochę ich poturbowało, ale nikomu de facto nic się nie stało. Idziemy do Winter Wonderlandu w Hyde Parku.
Opuszczamy już Winter Wonderland. Yy, nie będziemy płacić za bilety na te atrakcje, bo nam to jest niepotrzebne. Obejrzeliśmy to z zewnątrz. Oczywiście tłumy ludzi nieprzebrane. Idziemy teraz do centrum Hyde Parku. Tam będziemy szukać Ice Rink, czyli lodowiska, które co roku jest na zimę rozkładane tutaj w centrum Hyde Parku. Dla mnie za gruba atrakcja. Nie podjąłbym się wyzwania tego rodzaju. Zapiernicza to jak motorówka. No niestety lodowisko jest na terenie Winter Wonderland. To oznacza, że żeby zobaczyć, nagrać cokolwiek na tym lodowisku, trzeba wejść na teren Winter Wonderland, co kosztuje chyba około dziesięć funtów. Niepotrzebnie nie chcemy tracić pieniędzy. Zresztą zobaczcie, jakie tłumy ludzi za biletami. Trudno, innym razem. Idziemy szukać następnej atrakcji.
Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here
Doszliśmy do dzielnicy Knightsbridge. Jak widać, bardzo bogata.
underneath the Christmas light.
Pieniądze na każdym kroku widać.
Carols and bells, none of them help.
I zbliżamy się do kolejnej atrakcji, do domu towarowego Harrods, jednego z najbogatszych sklepów czy domów towarowych na świecie.
I still feel I just wanna fall in love this Christmas.
Kiedyś tam z żoną wybrałem się, nie w celach zakupowych, ale w celach zwiedza-, zwiedzania.
I don't need a fancy watch.
I powiem wam, że zwykła taka kurteczka jesienna kosztowała całą miesięczną moją wypłatę.
You can give your elves a break. You can't make it in the shop.
Ale dom jest, dom towarowy jest zabytkowy i przepiękny, naprawdę.
You can't put it on your sleigh.
W środku jest cudowny.
You know me so well.
Zaraz wam pokażę go z zewnątrz i będziemy śmigać przez Green Park do Buckingham, Buckingham Palace.
Nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I, I, I just Wanna fall in love. Ooh. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna fall in love. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. You know me so well, and nobody else can do what you do. I just wanna fall in.
W końcu doszliśmy pod Buckingham Palace. dwa i pół kilometra piechotą yy, od Harrodsa, ale już jesteśmy na miejscu. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Nie ma żadnych ozdób, nic z tych rzeczy. Podświetlony, klasycznie. Turystów w ogóle nie ma pod Buckingham Palace. Oświetlenia świątecznego nie ma. Jest tylko sam pałac podświetlony. Brama główna pałacu i pomnik królowej Wiktorii. I w tamtą stronę będziemy szli, w stronę Trafalgar Square, główną aleją, którą zawsze jadą kondukty żałobne, kondukty ślubne. Widzimy się na Trafalgar Square. Jesteśmy już na Trafalgar Square. Jesteśmy tutaj z dwóch powodów. Po pierwsze, jeszcze nie pokazywałem tego miejsca, a po drugie, czytałem, że tu ma być ustawiona świąteczna choinka londyńska, ale już widzę, że ona taka lipna jest trochę. Ale plac jest generalnie ładny. To plac Trafalgar Square został wybudowany w dziewiętnastym wieku za czasów chyba królowej Wiktorii na cześć zwycięskiej bitwy morskiej pod Trafalgarem. I oczywiście na środku tego placu stoi pomnik e, admirała Nelsona, który dowodził tą bitwą. Obejrzmy sobie Trafalgar Square.
Myślałem, że będzie lepiej wyglądał, bardziej imponująco, ale tyłka nie urywa. Teraz jedna z bocznych ulic od tego placu to jest ulica Whitehall, ulica rządowych budynków, ministerstw, gdzie e, odgałęzieniem tej ulicy Whitehall jest malutka uliczka znana jako Downing Street, a pod numerem dziesiątym urzęduje premier Wielkiej Brytanii. Idziemy w tamtym kierunku, w stronę Big Bena, bo Big Bena mamy na wyciągnięcie ręki. W związku z tym, że w nogach mam już prawie czternaście kilometrów, postanowiłem wstąpić do pubu, schłodzić się trochę, uzupełnić płyny. Kupiłem sobie piwko, pub, bardzo fajny, bardzo ładny, typowo angielski, zaraz pokażę. Idziemy Whitehall, wzdłuż budynków rządowych w stronę Big Bena i zbliżamy się do Downing Street, do siedziby premiera.
On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves.
W drodze do Big Bena opowiem wam e, ciekawostkę. W tym pubie, gdzie piłem piwko, podszedł facet z obsługi, spytał się, czy może e, zrobić mi zdjęcie w zamian za piwo. Zdjęcie oczywiście do mediów społecznościowych z reklamą piwa. Widocznie poruszyła go moja postać w czapeczce Mikołaja i w Christmas jumper, czyli w swetrze bożonarodzeniowym. Opłacało się, piwko było świetne. Teraz Big Ben prezentuje się naprawdę pięknie. Jeszcze rok temu był cały w rusztowaniach, remont trwał około czterech lat, ale teraz już jest super. Tylko moim zdaniem cały Westminster nie jest oświetlony. Chyba Wielka Brytania oszczędza na energii, tak jak w całej Europie, wszystkie państwa Europy. Także nie widać Westminsteru tak jak powinien wyglądać.
Tuż obok Big Bena znajduje się kolejna atrakcja, e, taka sztandarowa Londynu, czyli most Westminsterski, London Eye, no i rzeka Tamiza. I Westminster oczywiście. Zaraz wejdziemy na most Westminsterski, sfilmujemy to, pokażę wam, jak wygląda w noc wigilijną to wszystko. Kolejna ciekawostka. Pamiętacie, jak w, lis-, w lipcu tego roku z bratem byliśmy na London Bridge, opowiadałem wam o zamachach terrorystycznych na Borough Market. Tutaj na tym moście westminsterskim miał, kolejny, miał miejsce kolejny zamach terrorystyczny. Po drugiej stronie ulicy samochód wjechał na chodnik, taranując ludzi. Ludzie skakali do, do Tamizy, która jest pod tym mostem. Yy, część osób potopiła się. Pamiętam jedynie jakąś dziewczynę z Rumunii, która, która utonęła po prostu w Tamizie. Pokazuję wam tą część ulicy, gdzie miał miejsce ten zamach. W tej chwili ulica od chodnika jest odgrodzona metalowymi słupami, więc ciężko będzie komukolwiek, jakiemukolwiek terroryście dostać się na chodnik. To jest dokładnie to miejsce tuż obok Westminsteru. Tutaj w tym miejscu samochody terrorystów taranowały pieszych. Teraz czas na teleportację w inne miejsce, jakieś dwa trzy kilometry dalej, ale już nie dam rady na nogach, bo już tyle kilometrów szedłem, więc idziemy na pociąg i metrem podjedziemy kilka stacji na London Bridge. Tam czekają nas jeszcze kolejne widoczki typowe dla Londynu. To, co widzicie teraz, to jest opactwo westminsterskie. Właśnie w tym kościele odbywają się koronacje. Ostatnia miała miejsce ponad siedemdziesiąt lat temu, koronacja królowej Elżbiety drugiej, a w tej chwili ósmego maja przyszłego roku będzie koronacja Karola trzeciego. Zobaczymy, co się będzie działo.
Jesteśmy już na London Bridge. Idziemy teraz na most, którym przejdziemy na północną stronę Londynu, nad Tamizą. Pokażę Wam z tego mostu rzeczy, które żeście widzieli już podczas wycieczki mojej z moim bratem w lipcu, ale to były widoczki za dnia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać wieczorem. Tam w tle jest kopuła kościoła Świętego Pawła, czyli Saint Paul's City londyńskie, Tower of London, ale słabo widoczny, i Tower Bridge pięknie wygląda oświetlony. I całe nabrzeże. Piękne miejsce, pięknie wygląda. Jest dziewiąta wieczorem. Cała wycieczka zajęła mi około cztery i pół godziny. Z piętnaście kilometrów w nogach. Ale było przyjemnie, było fajnie. Zobaczyłem coś nowego, czyli Londyn w nocy. Widywałem już Londyn w nocy, ale nie te miejsca. Zmierzamy teraz do dworca Liverpool Street, skąd e, wsiadam do metra do domu, ale po drodze mamy jeszcze e, piękny taki wiktoriański market e, bożonarodzeniowy, tylko ze względu na porę wydaje mi się, że będzie zamknięty, ale z zewnątrz może coś nagram. I trafiliśmy na ten market, market wiktoriański. Tak jak mówiłem, jest późno, więc zamknięty jest. Ale to jest generalnie ulica. Nazywa się ten market Leadenhall Market. I tak on wygląda. Pięknie. Po wiktoriańsku.
Dotarłem już prawie do domu. Mam kilkadziesiąt metrów. Siądę sobie, w końcu odpocznę. Sprawdzałem osiemnaście kilometrów. Dzisiaj zrobiłem. Yy, było fajnie. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Ten mój prezent pod choinkę dla Was. Yy, mam nadzieję, że było miło. I życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo do nowego roku nie będę publikował żadnych filmików. Dopiero w styczniu, kiedy przyjadę do Polski. Jeszcze raz wesołych świąt, dobrej zabawy w gronie rodzinnym. Merry Christmas!
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.